www.kryptospekulanci.pl. Dołącz do elitarnego grona kryptospekulantów. Czekamy na Ciebie.
Cześć, witajcie serdecznie. 16 maja na porannej, przedpołudniowej analizie technicznej. Zapraszam do grupy Kryptospekulanci, tylko po co do tej grupy przychodzić, ok? <laughs> Nie potrzebujemy, słuchajcie, tutaj ludzi, którzy przychodzą tylko po to, żeby korzystać z sygnałów, prawda? Bo i tak ich nie zrozumieją ewentualnych, więc zapraszam wszystkich, którzy chcą się nauczyć tradingu i wiążą z tym jakąś przyszłość. Grupa jest naprawdę ogromna, więc tutaj głównie stawiamy na edukację, że tak powiem, sygnały czy jakieś inne rzeczy są raczej tylko skutkiem ubocznym naszej gdzieś tam nauki, więc tutaj te osoby, które myślą poważnie o giełdzie, a nie które przyszły po miliony w jeden miesiąc, żeby zarobić, no to zapraszam na grupę. Na grupie znajdziecie materiały szkoleniowe, z których możecie się uczyć, strategie, z których możecie korzystać, zwłaszcza strategia 20%, bardzo fajna. Live'y o 20, czyli codziennie robimy sobie live'a o 20 na żywo i patrzymy, co się na rynku dzieje, analizujemy. Oprócz tego sygnały, ale tak jak mówię, tutaj do sygnałów trzeba materiały szkoleniowe przejść, <clears throat> że tak powiem, <clears throat> żeby je zrozumieć, przepraszam. No i trading na żywo, w tym momencie coś tam rozgrywamy, więc jak jest coś ciekawego, to też mamy ten trading na żywo na kanale głosowym. Ok, czyli tutaj kryptospekulanci.pl możecie sobie zajrzeć. Trochę danych on-chain, ilość inwestorów, którzy sprzedają ze stratą. Na chwilę obecną gębka uśmiechnięta, czyli sprzedają ludzie na stracie i to zawsze dobry wskaźnik, ok? Tam patrzyłem też dane on-chain, no to kto sprzedaje na stracie? Ulica. <laughs> Ok, więc tutaj na stracie sprzedają. Ruchy posiadaczy długoterminowych w ciągu ostatnich 7 dni był wyższy od średniej. No to nie trudno się domyślić, no bo mamy spadki, więc gdzieś te portfele, które więcej hodlują, też sprzedają. Natomiast na pewno nie na takich stratach jak, czy też głównie na zyskach pewnie te dłuższoterminowe, natomiast no nie sprzedają na takich stratach jak ulica, prawda? Niezrealizowany zysk i strata netto. Inwestorzy w fazie strachu, w której obecnie mają niezrealizowane zyski, które są nieco większe niż straty. Czyli tutaj ten stosunek zysku do straty On się tam waha w okolicach 55%, czyli lekka jest przewaga osób, znaczy więcej bitcoinów jest na chwilę obecną, lekko więcej bitcoinów jest na zysku niż na stracie. Przejdziemy do bitcoina. Dzisiaj sobie pomówimy o tym bitcoinie znowu. Znowu, <laughs> no bo cały czas myślę, że to główna waluta, która gdzieś tam powinna nas interesować. Aha, na grupie też rozpatrujemy nową strategię na wolumenie skumulowanym. Jak na razie strategia działa 100%, <laughs> że tak powiem. Dobra, więc BTC, co on tu zrobił? Jak myślicie, co on tu zrobił? Tutaj jeszcze raz mówię, potencjalny target dla BTC to jest 34 tysiące dolarów jako korekta, ale to tak jak mówię, gdyby była korekta, to byśmy stąd się gdzieś zapatrywali w pozycję w dół, w short, prawda? Natomiast tej korekty no, nie musi być, ona nie musi być. Tutaj jest w razie W, gdyby była, to wiemy na przykład co robić. To chociaż też tu jeszcze trzeba zobaczyć po drodze, co by było. Natomiast na chwilę obecną skupiamy się na tym, że i tutaj nie chcę mówić o najgorszych scenariuszach, bo zazwyczaj jak mówię o najgorszych scenariuszach, to one się sprawdzają. <laughs> Tak mieliśmy w przypadku tym wcześniejszym, tak może być w tym i przypadku, że przez pewien czas pochodzimy sobie tutaj bokiem. Okay? To jest najgorszy scenariusz. A teraz najlepszy scenariusz, jaki byłby do rozegrania, to że spadniemy od razu niżej. <laughs> Wiem, że brzmi to dziwnie, najlepszy scenariusz, a spadamy niżej. No tak, byłby to najlepszy scenariusz, z uwagi na to, że tutaj niżej jest to dno 20, tu najpierw to 24, trzeba zobaczyć, czy to czasem nie będzie od razu odbitki, ale to 23 to jest na chwilę obecną takie dno, z którego tak czy siak niżej nie spadniemy, prawda? Czyli tak czy siak stąd zrobimy jakąś większą korektę, a może coś więcej w ogóle. A może rozpoczniemy stąd już hossę, czyli to będzie dołek. Więc to na chwilę obecną jest to dno, chociaż jeszcze nad tym dnem bym się zastanawiał na 24, bo tak jak mówię, tutaj no, ta jest mocniejsza pozycja, a ta jest ważna pozycja, więc tutaj takie troszkę niezrozumienie jest, natomiast no, w tych granicach w każdym razie, prawda, więc to nie jest, że tak powiem, duży zakres. Więc 23 maksymalnie do 21, pamiętajcie, ok? I to jest dno, z którego pójdziemy w górę. Tu jestem przekonany, że tak powiem, jestem pewny tego, prawda? <laughs> Ok, to, co teraz będziemy gdzieś tam szukać na wykresie, to tej strefy, to jest taka mała zielona strefa, ok? To jest pokrycie knota i ogólnie jest tu popyt, prawda? I teraz chodzi o to, że jeżeli tu jest popyt, a jest tu popyt, to chodzi o to, że tutaj musimy ten popyt rozbić, prawda? Spadkami. Czyli na chwilę obecną raczej sytuacja będzie wyglądać tak, że stąd się odbijemy i tu będziemy obserwować, ale to już na, tak jak mówię, wolumenie skumulowanym, ok? I nie kierujcie się, że tu czerwone to ma spadać, a zielone to ma rosnąć, ok? Bo to jest zupełnie, zupełnie inaczej się to odczytuje. Więc na tym wolumenie skumulowanym będziemy wyłapywać moment przebiegunowania, <laughs> że tak powiem, albo kontynuacji, prawda? Czyli tutaj wyłapiemy sobie moment, kiedy kupujący stąd puszczą, ok? Czyli puszczą torby, powiedzą nara, rezygnuję. I tu będziemy zajmować też kolejne, mówię, pozycje short, bo gdzieś tam dzisiaj już będą shorty. No, na bacie już mamy na przykład, znaczy ja mam przynajmniej shorta. No i na BTC gdzieś tam był short, natomiast przy reteście jeszcze było do zajęcia pozycji, natomiast ewentualnie tutaj będziemy patrzeć, jak to zareaguje i kierować się w dół z pierwszym targetem na 24, żeby było bezpiecznie, i na 23. Aczkolwiek, tak jak mówię, może być ten najgorszy scenariusz, czyli będziemy się parę razy stąd odbijać, prawda? I gdzieś tam dopiero. Czyli taka, że tak powiem, akumulacja, prawda? Czyli taka akumulacja. I pamiętajcie, że w akumulacji to nie chodzi tylko o to, że cena stąd odbije z tej akumulacji, ale również może spaść niżej, okay? I tu zacząć jeszcze akumulować. Tutaj chodzi o to, że duże zlecenia na rynku potrzebują dużej płynności, prawda? Więc oni nie mogą na przykład tutaj zacząć akumulować, bo tutaj będzie za dużo chętnych, więc na przykład muszą zacząć już tutaj, żeby mieli tą płynność, żeby mogli te bitcoiny na przykład odkupić od innych, prawda? No bo kto im tutaj sprzeda, pytanie, prawda? Skoro tu będzie na przykład zainteresowanie 5 razy większe niż tu, prawda? Więc tutaj mogą nie zrealizować swojego na przykład planu zakupowego, ok? No więc musieliby zacząć już tutaj akumulować i tego się obawiam, że rynek przez najbliższe tygodnie może niestety poruszać się w tym zakresie, ok? Więc tutaj jest to, że tak powiem, najgorszy możliwy scenariusz. W tym zakresie nawet z korektą tutaj do 34. Natomiast najlepszy scenariusz, jak od razu tutaj spadniemy, ok? I tu zaczniemy akumulować, potem tu wyżej akumulować i dopiero gdzieś tam wzrosty. Więc tak bym tu widział tutaj Bitcoina. Czy jest szansa na wzrosty teraz? Jest, ale nie nastawimy się na nic dużego, bo tu jest raptem 16% choćby nawet, więc tutaj no, szału to nie robi. Wiadomo, czego nie urywa. <laughs> Natomiast alty, no alty to już zupełnie inna sprawa, słuchajcie. I o altach pogadamy sobie w piąteczek, bo alty to są, no niektóre przynajmniej, mega okazyjnie wyglądają i mega okazyjnie trzeba byłoby je skupować. Dzięki, tyle, do usłyszenia w piątek. Trzymajcie się, hej.